Siemaneczko widzowie, z tej strony Tymek kropka p l. Dzisiaj przedstawiam top pięć najbardziej drapieżnych i naj, za, najzabardziej, najbardziej zabójczych gadów, jakie żyły w wodzie, więc zapraszam na numer pięć. Numer pięć, pliozaur. Pliozaur miał bardzo nie taką strategię polowania. Dzisiaj nam pomoże w strategii polowania pliozaura delfin. Przepraszam cię za to. To widzowie, dajcie łapkę w górę, bo już prawie dwadzieścia subów. Jak widzicie ikonkę, to będę musiał z-, jeszcze raz spotkać się ze Stylet Bowlem, bo muszę ją zmienić ogólnie to. Widzowie, przedstawię wam strategię pliozaura. Strategia pliozaura była bardzo zabójcza. Oj, widzę, przepraszam, zabiorę go. Po prostu płynął daleko od ofiary, jak ją wyczuł, to ofiara jak patrzyła, to widziała zagrożenie i szybko uciekała. Ale, pli-, ale pliozaur miał własnego asa w rękawie. Bo widzowie, jego ogólnie całe ciało ma kształt kajaka. Znaczy tylko tułowie ma kształt kajaka. Głównie pliozaur, e, żył od... No, ja nie wiem, kiedy on żył w ogóle, ale coś tak przypuszczam, że, był w, że żył w kredzie lub w jurze. Przepraszam, że ma taką czaszkę na przedśrodek mu zepsułem. Jego strategia opierała się, była podobna do Liwiatana, że gonił ofiarę, żeby ją zmęczyć, ale gdy zwierzę wynurzało się, żeby zaczerpnąć powietrza, brał je za ogon i trząsał, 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 jak zwierzę już nie miało siły, to pacał je w głowę, ogłuszył i zaczął gryźć i jeść. To widzowie numer cztery. Numer cztery, plezjozaur, czyli przodek pliozaura, ale zdarzały się, e, takie przypadki, gdzie te drapieżniki ze sobą walczyły. Strategia plezjozaura była trochę podobna, ale wyglądała inaczej. Głównie żywił się rekinami, niewielkimi gadami oraz, y, ptakami, ale nawet zdarzało mu się polować na małe dinozaury. Wyobrażacie sobie plezjozaura, jakby wyciągał teraz, e, Baryonyxa? Kurde, to było zarąbiste. Jego strategia była podobna do pliozaura, czyli ogólnie... E, gdzie ty jesteś? Gonił ofiarę, żeby ją zmęczyć, ale na szczęście, ale wynurzał się, brał powietrza i dawał fikoła, jak wiedział, że jest nad ofiarą, bo miały dobry wzrok i dobry węch, więc oznaczyły po prostu swoim uderzeniem, bo na początek jak gonił ofiarę, to ją uderzało i tak z takim specjalnym jakby feromonem, jak szerszenie teraz robią, em, czuł ofiarę i teraz i mógł ją zauważyć i chwy-, chyt za ogon, odgryzał jej ogon i już ofiara była bezbronna. To widzowie numer trzy. Numer trzy. Mozazaur. Czyli ogólnie jeden z najgroźniejszych drapieżników, ale to są nawet już groźniejsze. Głównie mozazaur umiał polować nad elasmozaura, ale elasmozaura będzie na sam koniec, czyli na najlepsze. Tutaj pomoże nam. Mm.
Dobra. No dobra, ten też Hammerhead. Strategia mozazaura była taka, że nie gonił ofiary, tylko się do niej zbliżał, albo po prostu, że jak ofiara widziała coś poruszającego się w wodzie za kanionu, to była kłoda. A nagle mozazaur wyskakiwał i gryzł ją w, w głowę i tak ciskał i szamotał ofiarę, jak to robiły krokodyle. Nie taranował ogólnie ofiary, bo jeśli widzieliście e, filmik Megalodon versus Mozazaur na jasnej stronie, to polecam. Link zostanie, link do kanału zostawię wam w opisie. Mozazaur miał osiemnaście metrów. W porównaniu do Megalodona, tak na rekina to też całkiem sporo. Te, ale mozazaury y, nie umiały rosnąć większe niż megalodony, czy ogólnie największe rekiny na świecie. Ale widzowie, wiecie, że w, a wiecie skąd się wzięła nazwa mozazaur? Z, to jest znaczy jaszczurka z Mozy, bo znaleziono jego pierwsze szczątki w holenderskim mieście Maastricht i na niektórych skamieniałościach e, gada odnaleziono e, skamieniałości ryb, które mają metr, więc żywił się sporymi ofiarami, więc widzę teraz numer dwa. Numer dwa. E, Lamnosaurus, czyli ogólnie ten prehistoryczny waleń, na którym był u Megalodona, który był głównym konkurentem jego, czyli jednym z największych konkurentów, ale najsilniejszy to będzie wrażenie. Lamnosaur ogólnie znacie jego strategię. To, tego wykorzystamy Cetotherium, przepraszam też. Ogólnie Cetotherium miał też taką strategię, że e, skręcał, ale Lamnosaur miał swojego asa w rękawie, bo umiał, jak wiecie, wyginać szyję, chwytał ją, chwytał ofiarę za em, ogon i ciskał nią niczym jakiś, niczym mozazaur, ale potem płynął z nią na dno, nie dając jej kontrowersji tlenu, znaczy dostępu do tlenu. Potem mocno uderzał o, o, e, jak się to nazywało? O dno, ale widzowie, tutaj jeszcze przedstawię wam jednego e, na szybko walenie, dobrze? To widzowie, zaraz widzimy się na numerze jeden, tak? Ale jeszcze widzowie, przed numerem jeden pokażę wam jeszcze jednego e, walenia. Nazywa się Ichtiazaur. Ichtiazaur jest dosyć stary, bo żył od ponad siedmiu. Widzowie, a wiecie, że w ogóle kiedy ostatni Ichtiazaur wyginął? Ponad, ponad osiemset czterdzieści pięć tysięcy lat temu. Żył od siedmiu milionów lat, czyli ogólnie wtedy, gdy chyba on, ale głosi się, że on wymordował ostatniego Zygophysetera. Um, ogólnie wygląda jak blobfish, czyli wiecie, ta taka ryba. Z skamieniałości wynika, że ważył ponad em, jakieś dwieście trzydzieści kilogramów, czyli jak na, na, jak na miał około em, sześć przecinek cztery metra długości. Jak na, jak na, jak na wieloryba to dosyć sporo. Nie był główną zdobyczą megalodona, w porównaniu z nim był trochę duży, ale na początek rekin miał strategię, że gryzł płetwę grzbietową i przez to robił mu fikołka. Kręcił się tak dużo, aż, tak długo, aż zrobi młynka i wtedy atakował i wiecie, to, to widzowie, przechodzimy do numeru jeden, czyli najgroźniejszego zbadanego morskiego potwora. Widzowie, numer jeden to Liopleurodon, czyli ogólnie jeden, czyli ogólnie nad głosi się, że największy zbadany dinozaur. Nad może się głosić, że był większy od Quetzalcoatla. Liopleurodon miał około dwadzieścia trzy metry i ważył nad do trzydziestu trzech, do trzydziestu trzech ton. Jak na gada to sporo. Ale widzowie, najcięższy Liopleurodon, czyli ten dwudziestotrzymetrowy, bo ich zwykła długość to od dziewiętnastu do dwudziestu jeden metrów. Ale ogólnie no dacie mu czas. Nie chcielibyście skończyć w jego paszczy. Liopleurodon żył w okresie późnej jury i zwykle osiągały trzy metry, ale ten osiągał aż dwadzieścia trzy metry. Jego najlepszym, jego najlepszymi zdobyczami były głównie elasmozaury, pliozaury, plezjozaury i ichtiozaury, a nawet mniejsze rekiny. Zdarzało mu się też wyskakiwać z wody i chwytać większe dinozaury, na przykład. E, nad, głosi się, że w, w kilku szczątkach tego gada odnaleziono niektóre części szczątek allozaura. I nad się też nad, e, odkryto też w jednym szkielecie Liopleurodona, który miał dziewiętnaście i pół metra, odkryto czaszkę ceratozaura i części jego ogona. Więc widzowie, Liopleurodon był prawdziwym drapieżcą, jak myślicie? Ale widzowie, e, zęby Liopleurodona były cienkie. E, największy ząb miał około dwanaście i pół centymetra. W porównaniu z Megalodonem to miał spore zęby, więc widzowie, ale teraz takie, teraz pokażę wam jego strategię. Liopleurodon miał strategię, że czaił się na ofiarę od tyłu i ogólnie, gdy ofiara... Dobra, to może wykorzystamy jakiegoś większego, na przykład pliozaura. I gdy ofiara go zauważała, poruszał, sta-, stawał, ofiara się nie przejmowała nim, bo myślała, że to jakieś inne zwierzę, a nagle gdy go goniło, to jak, jak Liopleurodon gonił ofiarę, to był mega szybki. Głosi się, że jego prędkość dorównywała dzisiejszemu żarłaczowi białemu, czyli około czterystu pięciu kilometrów na godzinę. Gdy ofiara się odwracała sprawdzić, czy Liopleurodon jest blisko, gad jednym kłapnięciem szczęki chwytał za szyję ofiary i jednym uściśnięciem szczęki kończył jej żywot. E, siła zgryzu Liopleurodona najsilniejszego osiągała osiem i pół tony. W porównaniu z Megalodonem to tylko o dziesięć ton więcej. To widzowie, Liopleurodon był szczytowym drapieżcą największym, a Megalodon miał najsilniejsze szczęki. Obydwa potwory żyły w innych okresach, ale głosi się, że widzowie, jeśli chcecie walkę Liopleurodon versus Megalodon, to dajcie mi znać w opisie. To, to widzowie, to było to. Jeszcze widzowie przy-, pokażę wam... Nie, już nie, dobra, dobra, do, dobrze, już nie. To widzowie, to było dziś na tyle, więc narka!